Wczoraj był wynajęty nasz ślub, tylko przez przypadek. No wiecie, no troszkę się nas zmieniało. Kurde, wylądowaliśmy w domu. Wprawdzie na krótko, na 10 dni. Pozałatwiać pewne sprawy. Będziemy też i na weselu. No i oczywiście wybory. Akurat żeśmy zdążyli, także skorzystamy z tej okazji i jedziemy właśnie zagłosować. Ale kurde, co się tu dzieje u mnie na podwórku. Normalnie trawa prawie po kolana. Kurde, trzeba będzie odpalić kosiarki i normalnie wszystko pokosić. No ale cóż, no cieszę się z tej wprawdzie krótkiej chwilki. I tak to. No i co? No i dzisiaj poszukiwania. Na pewno wieczorem gdzieś wyskoczę. Także widzimy się przy pierwszym.
No i dobra.
<clears throat> Wybieram się, jadę po swojego imiennika Daniela. Kurde, zacząłem trochę u siebie teren, lecz zaczął padać deszcz. Teraz wyszło słońce, ale ja wolę pobiegać z wykrywaczem. Także zapakowałem się, jadę po niego i gdzieś tam wyruszymy sobie. No, pogoda jest nieprzewidywalna, jak widać, kali chmury, coś się dzieje, tu słońce, no ale nieważne.
No, pierwszym znaleziskiem to brączka. Oczywiście ptasia. Jak widać, nic na razie szczególnego. Tam chodzi kolega po polu. Piękna pogoda. No i co? Śmigamy dalej. No cóż, z pola przeniosłem się do takiego, jak widać, jakby lasku, zagajnika, czort wie. No w każdym bądź razie nie ma jakichś takich sensownych i ciekawych wykopalisk, po prostu na pałę gdzieś tam, kurde, u znajomego chodzę i szukam. No cóż, a w tym momencie takiego, od czego do czego nie wiem, w kształcie dzwoneczka. Za cholera nie orientuję się, co to może być. No dołek dosyć zacny. Także tutaj gdzieś jeszcze się pokręcę. No jeżeli nic nie będzie wychodziło, no to trudno, nie poradzę. Zbyt mało czasu, żeby gdzieś jakieś plany większe ustalić. Kurde, od tamtej nie wiem czego, co ostatnio znalazłem. A, ten kawałek żelaza, co w kształcie dzwonka. No i powiem tak, że nie ma rewelacji. Nie wiem, czasami przychodzą takie fale bez produktywnego chodzenia, że no czasami się aż nie chce, no ale człowiek chodzi, bo to lubi, tak? No w tym momencie udało mi się, naprawdę udało się już na samą końcówkę, bo niebawem będę kończył, bo już gdzieś koło 15, może później. Pierwsza moneta. Już pokazuję. Jest tutaj. Proszę, oto ona. Może pod słoneczko będzie lepiej widać. Jakby jeden krajcar, nie wiem, coś w tym rodzaju. No w każdym bądź razie jest. Także działam dalej. Może dalej coś tam wyjdzie. Zobacz. Trochę zbyt mało czasu. Chociaż tam połażony, coś tam znalezione niewiele. Dupy nie urywa, że tak powiem. I czas na powrót. I nie ma co ukrywać, najlepszą porą na poszukiwania, czy to w lesie, czy gdziekolwiek, to jest jesień, no i wczesna wiosna. W tym momencie nie wiem, czy wam wspominałem już, załapałem już około 5 kleszczy.
Więc trzeba się kontrolować. No i one generalnie mnie bardzo lubią. Jak po prostu widzą mnie to w lesie, to klaszczą rękoma. Chodź tu, chodź tu. I tak to. No dobra, nie będę przeciągał. Dzień następny, jak to można powiedzieć, troszeczkę was zaskoczę, bo tak zupełnie niespodziewanie. Żeśmy przyjechali na wesele i no mam chwilę czasu i postanowiłem gdzieś tam się rozejrzeć po terenie, jak to wygląda. I <laughs> słuchajcie, nie uwierzycie, przypadkowo trafiłem na miejsce. Nie wiem, czy kiedyś żeście słyszeli, bo to było w 78 roku. No kurde, porwanie przez UFO. Dosyć głośna sprawa. Gdzieś tam było to udokumentowane, nawet wywiad z człowiekiem, który został porwany. I otoż tu znajduje się w tym miejscu, tu znajduje się ten pomnik. Pogoda trochę nie dopisuje, ale proszę bardzo, oto jest i on. Zaraz przejdę dokładnie w te miejsce, gdzie to się wydarzyło. Jest to na skraju naprawdę wsi. Wokół są lasy i zaraz zobaczycie, jak to wygląda. No kawałek trzeba będzie przejść. No ciekawa sprawa. No nie zdarzyło mi się tu, nie myślałem, że kiedykolwiek tutaj trafię obejrzeć to, a jednak się udało. Ja mówię, w życiu różnie bywa, co? Aby mnie nie porwali. Nie wiem dokładnie gdzie tu i którędy, ale gdzieś tu jakaś tam chyba traczymy. Tutaj zrobiono jakąś taką małą biesiadnię, odpoczynek, a kieruje mnie to gdzieś tam w tamtą stronę chyba. Zaraz obejrzę, zobaczę. Gdzieś to w tamtym lesie. Kurde, pada i to szkoda. Ale ciekawa sprawa. No pamiętam, czytałem o tym, nawet powstał film jakiś. No i hej. Odnośnie wczorajszego dnia, moi drodzy, no nie dotarłem w te miejsce tego tak zwanego porwania. Pogoda była fatalna, zaczęło tak lać, że no musiałem niestety, ale uciekać do auta. Dzisiaj zobaczcie, jest <laughs> zupełnie inaczej, no pięknie, słoneczko świeci. Druga rzecz, wracając do tamtej sytuacji, to cóż można powiedzieć, trzeba trochę się zagłębić. Badania, które tam były gdzieś przeprowadzone, wskazywały na faktyczne porwanie. Później wystąpiły Ponowne badania, no i okazało się, tak przynajmniej z tego wynika, z tych wszystkich dokumentów i wypowiedzi, że był to psikus jednego z ufologów dla drugiego. No i tak to wyglądało. Ale jaka prawda, tak do końca tego nie wie nikt. Także dobra, to tyle na temat porwania przez UFO. Moi drodzy, po wykopkach, po poszukiwaniach, po weselu, cóż mogę powiedzieć? Czas wracać. Także widzimy się w następnym odcinku. Nie obiecuję, nie wiem dokładnie, <laughs> kiedy on wyjdzie. Jak sami widzicie, jest dosyć ciężko czas ogarnąć i tak dalej. No wyników nie było jako takich, gdzieś po prostu. Także miłego tygodnia przyszłego, bo tu już końcówka tego. Pozdrawiam i zapraszam do oglądania.